Jaki jest tytuł naszego programu?
Stalówka na wakacjach, nie? To jest tytuł? Stalówka na wakacjach.
No właśnie, bo chciałem wakacje ze Stalówką, nie?
Nie, nie, to jest program Stalówka na wakacjach.
Stalówka jest. Stalówka na wakacje. Czy my już możemy zaczynać?
Rozpoczynamy.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Bartosz Karasiński,
Łukasz Majewski.
e, Stalówka na wakacjach. To już nasz trzeci odcinek.
Dzięk- dziękujemy za zainteresowanie, tak?
E,
Bo
właśnie do tego chciałem powiedzieć, że bardzo miło, że, że jesteście zainteresowani, że nadal śledzicie tym, co się dzieje na naszej telewizji.
a jeżeli się nie podoba, to możecie śmiało w komentarzach na czacie, tak?
Tak, dokładnie.
Co się nie podoba, czego jest za dużo, czego jest za mało, tak.
A czego jest za mało? Także dokładnie. Możecie, to jest jakby dla nas wszystkich, tak, dokładnie.
Czy Łukasz ma ładną fryzurę, czy ja tutaj brodę i tak dalej.
Czy mam kłaść więcej pasty? Chociaż dzisiaj w ogóle nie kładłem, także obijam się ogólnie, nie wiem czemu. Szczerze się przyznam. Ale Bartek jakby nadrabia. Znowu się działo w ostatnim tygodniu, Bartku, u nas.
No tak, bo by, byliśmy na, na gali podsumowującej sezon Energa Basket Ligi.
<laughs> Gali byliśmy
Byliśmy wcześniej na walnym zebraniu Wielkopolskiego Związku y, Koszykówki.
w Poznaniu.
Była część oficjalna w Warszawie, była część nieoficjalna. Na
Która była ciekawsza, Bartosz, powiedz mi.
Jedna i druga była równie interesująca, aczkolwiek na tej drugiej można było się dowiedzieć więcej ciekawych rzeczy, tych takich zakulisowych, nie?
Zza kulis właśnie, ale o nich też za bardzo, o których nie możemy mówić.
Tam tych,
To też jest takie ze smaczkiem tych takich.
no, tam na przykład, tak, ale do, dobra, no ta wczorajsza bomba, że Kamil Łączyński odchodzi, to już ta bomba powoli była odpalana w poniedziałek, tak?
No tak, to już, że tak, już tam cykała, już jakieś tam takie przecieki były. Fajne, bo to takie grono zamknięte, nie? To byli wszyscy ci ludzie, których można było spotkać na co dzień pod krawatami. No okej, tam też byliśmy pod krawatami i tak dalej, ale których można było poznać tam głębiej, co się dzieje.
W takiej luźnej atmo- atmosferze, nie?
Tak, tak, można było usiąść, pogadać, co w klubie, jakie plany, tak, dokładnie, jakie plany, dokładnie, z agentami, dokładnie.
Działacze, trenerzy, zawodnicy, agenci.
Także mm, miło, miło, sympatycznie. Mieliśmy też okazję spotkać w Poznaniu Grzesia Ardeliego, którego też pozdrawiamy.
Tak.
Poopowiadaliśmy sobie też o, o tych grupach szkoleniowych, z którymi my jakby mamy plan duży, a oni już jakby no na większą skalę.
A oni już działają, tak. Będzie współpraca. A tak jeszcze wracając do tej, do tej e, Warszawy, do tego, co tam się działo przy okazji tej, e, tej gali, jakaś taka najbardziej dla ciebie ciekawa informacja zakulisowa to jaka była?
Dokładnie.
Bo ty tam byłeś momentami oblegany, tak? Bo to, a to jeszcze mówiono do ciebie jak do zawodnika, czy jak już do pana działacza?
Właśnie myślę, że nie, właśnie myślę, że to tak było na zasadzie, że mm, każdy ktoś tam chciał coś może pogadać, bo mm, wiedział, że rozumiem to też z tej drugiej strony, tak? Że okej, mm, powiedzmy jestem działaczem, <laughs> jestem już z tej drugiej stronie, tak?
Jak to fajnie brzmi.
Że jestem działaczem, niby, ja to nadal będę podkreślał, e, ale no jakby jestem już z tej, z tej drugiej strony, ale no jakby, czy nawet pogadaliśmy z, z agentem Nemanji. Wie, że łatwiej jest ze mną porozmawiać na pewne rzeczy on, bo, no bo ja to rozumiem, tak? I, i rozumiem pewne rzeczy dokładnie.
Czujesz to.
No, tego się, wiesz, no nie da się nauczyć tak tego i jakby yy, yy, z całym szacunkiem prezesi też się tego długo uczą, nie? Bo to, wiesz, oni, tak jak nasz prezes jest zakochany, tak, w tej koszykówce i to chwała mu za to, bo yy, trzeba mu to oddać, że yy, masę serca i, i tego wszystkiego tutaj wkłada w to wszystko. Yy, I czasu, i poświęcenia. Nie, nie wspominamy o pieniądzach, tak, ale, ale dlatego jemu też jakby cieszył się, jak żeśmy nawet rozmawiali o tym moim zakończeniu, nie? Że fajnie, bo będzie teraz ktoś, kto będzie mi to mógł wytłumaczyć od podszewki z drugiej strony, nie? I to tak, to się tak zazębia, nie? Także to też jakby jest fajne i to między innymi też jakby ja odnajduję się w tej sytuacji w klubie, bo tak no jakby no sam wiesz doskonale, że no nie nadaje się do usiedzenia za biurkiem, tak, no taka jest prawda, nie?
Ale zobaczymy, co będzie za pięć dziesięć lat. Może za biurkiem się będziesz czuł lepiej. Ale ty wywołałeś temat Jare, to możemy jakby też zdradzić, że tam sobie ucięliśmy rozmowę z Aleksem Fimiciem, agentem Nemanji.
Tak. Mhm.
I rozmawialiśmy o tym i to też jakby nie jest tajemnicą, że ten chłopak nie był wykorzystany w odpowiedni sposób w naszej drużynie, bo to jest gość o dużym potencjale. Też kibice w Ostrowie mówią o tym, że Jare to był taki niewypał i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Ale ty...
No nie, ja bym go tu bronił, bo ja lubię takich graczy jak on i, i tu nie był, uważam, do końca wykorzystany tak, jak mógłby być. Trochę też to wszystko zaczęło się komplikować, jak złapał tą kontuzję, tak? Raz, że wybity z rytmu, dwa, sporo to trwało, pewnie gdzieś tam zaufanie też trenera odeszło na bok, pojawił się Kacper, większa rotacja, mniejsza możliwość błędu, tak, no i to się znowu tak wszystko, wszystko zazębiało, no ale jakby teraz wróćmy do tego, co grał na pucharze czy przed pucharem. Wiesz, to jest taki gracz, który e, typowy weteran na, na play-offy, mimo że nie jest jakby, że tak się wyrażę, starym graczem, tak, dokładnie, ale to jest taki typowy gracz, wiesz, który weźmie piłkę, kiedy trzeba, przekozuje, kiedy jest problem i kiedy naciskają jedynkę, tu ci pomoże, może coś tam zagrać, no, tak naprawdę może zrobić wszystko, może zagrać pick and rolla.
dwadzieścia dziewięć lat.
Tacy, no, tacy gracze są w cenie, nie? I też nie boi się wziąć na siebie odpowiedzialności, także to jest, widzi, współpracuje, no właśnie, no i to, to nie jest tak, a, a mówię, a, a jak nie masz, a przy takim graniu, mm, gdzie tak jak on, no jest gracz, który też musi pograć z piłką, nie mając zaufania, wiesz, i, i, i on pewności takiej, on sam w sobie, że, że wie, że trochę stracił przez tą kontuzję, że tu rotacja, że tu zaraz następny czeka i tak dalej.
Tylko trzeba takiego zawodnika wiedzieć, jak wykorzystać, tak? Mieć pomysł na niego.
No ciężko się gra, ciężko się tak gra.
Dobra, to jeszcze jedna taka rzecz, jak tak rozmawiamy o tym trochę poprzednim sezonie. Kogo ty, gdybyś był trenerem, zostawiłbyś w Ostrowie na kolejny rok? Jesteś pierwszym szkoleniowcem, budujesz teraz zespół i w twojej ocenie kto by się nadawał do tego, żeby pozostać w tej drużynie?
Hmm. Zostawiłbym Michała Chylińskiego. Zostawiłbym y, Zostawiłbym Kostka i zostawiłbym... Mm, rozmawiałbym z Jarę, ale to na zasadzie takiej, yy, jakby nie mówię o Kacprze, tak, bo chciałbym, ale wiemy jaka jest sytuacja, także to już był kontakt spisany, jakby to nie, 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 nie wchodziło w grę.
No to jest nieosiągalne, tak.
I jakby yy, to była ta sytuacja, mówię otwarcie, szczerze, tam może się ktoś na mnie obrażać czy coś, ale no jakby yy, biorę pod uwagę to, że jestem pierwszym szkoleniowcem i ktoś będzie oczekiwał do mnie też wyniku, tak? Więc no ja mm, chciałbym wtedy no gości, na których jakby mogę liczyć. No z tymi ludźmi byłem trzy lata, tak teoretycznie, z niektórymi po trochu, z niektórymi tak ten, tak krócej, więc mm, Jarę miałem możliwość obserwowania y, czy w Turowie, czy, czy, czy później we Włocławku i, i uważam, że to taki gracz jakby, że on jest tam na ławce, że masz go gdzieś tam w, z perspektywy, że może ci wejść i dać takie, takie zabezpieczenie, trochę go spokoju, bo on da, uważam, to jest gracz, który daje spokój, to nie jest wariactwo, tylko do tego musi być to wszystko właśnie poukładane. To tak to bym zaczął budować, tak? No wiemy, że kontrakt ma Szymon.
Łukasiak. A Szymona Szewczyka wziąłbyś do takiej drużyny?
Eee... Ha! No Szymona bym wziął, gdybym nie miał Szymona.
Łukasiaka.
No właśnie, bo zdaję sobie sprawę, wiesz, no Szymon super sezon, rewelacja, <laughs> kurczę, nie wiem jak, ale wiesz, no, no bardzo dobrze wygląda. Ale mimo wszystko ja bym go widział na backupie, tak? Że może pomóc mi tutaj gdzieś chwilę na piątce, pomóc mi chwilę na czwórce, ale myślę, że z jego jakby już tymi walorami to bardziej bym go wykorzystywał na piątce, żeby to wszystko rozciągać.
Dobra, to dzwonimy do szewca, bo dzisiaj będziemy wykonywać telefon do Szymona Szewczyka, także dzisiaj porozmawiamy sobie z dwukrotnym złotym medalistą, a także z brązowym medalistą, tak, z ekipą naszej Stalówki.
Z rzędu.
Czekamy na, na szewca, żeby odebrał, bo na pewno będzie ciekawa, ciekawa rozmowa.
Mojej pioseneczki.
O! O!
Jest.
Dzień dobry, dzień dobry. Bartosz Karasiński.
Cześć Szymon, Łukasz.
Ciao. Witam Cię, Maju, witam Cię, Bartoszu, bardzo serdecznie, poznaję po głosie.
Szewcu do kadry, takie hasło jest. Co ty na to? Po tych finałach, po tych playoffach.
Posłuchaj, cokolwiek bierzesz, bierz połówkę.
No nie no, ale gratulacje, nie? Bo stary, dwa złote medale z rzędu. Ten Ostrów ci dobrze posłużył, bo tam był brąz, to było takie idealne wprowadzenie do tych dwóch złotych krążków, nie?
Nie no, jak najbardziej. Mówisz, taka rozgrzewka, taki, że tak powiem, taki appetizer.
No, poświętowaliście? Jeszcze świętujecie, czy już spokój?
Nie, powiem ci, że świętowania du- dużo nie było. Było, bym powiedział, można nawet powiedzieć, że trochę mniej niż w zeszłym roku. E, ze względu na to, że tak.
No tak, szybko się przyzwyczajają do dobrego, nie?
Aha, no tak można powiedzieć, i wiesz, pomieszali od razu jedno z drugim, bo tam były jakieś tam te dni Włocławka, e, coś, no to nam e, wprowadzili nas na, na scenę.
E, dostaliśmy fajne prezenty, każdy dostał po krawacie ładnym e, za zdobycie złotego medalu i to tak powiem ci szczerze, to na tyle. No potem wiadomo, wizyta w tym Anwilu, e, jeżeli chodzi o to, no i, i tyle, co nie?
A droga z Torunia do Włocławka była podobna jak ta z Ustki do Ostrowa?
E, nie, powiem ci szczerze, była e, z Torunia do Włocławka, mówisz?
Tak. No.
Z Torunia do Włocławka to powiem ci szczerze, że e, była katorgą, ze względu na to, że nie mieliśmy ani, ani picia, ani jedzenia.
U.
Uuu.
No więc naprawdę było grubo. E, cieszyliśmy się jak najbardziej, ale e, no niestety nie chcieliśmy przygotowywać różnych rzeczy po to, żeby nie zapeszać. No ale w końcu jak już było, było tak jak było, no to się okazało, <laughs> że wszystko wokół jest pozamykane.
Aha.
<laughs> To ty jednak jesteś trochę przesądny.
Jak każdy z nas, Bartek, no nie oszukujmy się, no jak każdy z nas, tak. Po co, po co, że tak powiem, wiesz, wychodzić czasami przed szereg, lepiej, lepiej sobie, wiesz, świętować sukces, zapracować na niego, a nie już być pewnym, bo już wielu było pewnych, którzy myśleli, że bezproblemowo <clears throat> już mamy, a tutaj się nagle okazuje, że nie, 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 panie.
Mhm. Mhm.
Jednak życie pisze różne scenariusze.
Szewcu, ja pamiętam, jak my rozmawialiśmy po tym, jak ty przyszedłeś do Ostrowa i mówiłeś o tym, jak to wyglądało w Stelmecie, jak świętowaliście i że później to świętowanie tego brązowego medalu w Ostrowie to zupełnie coś innego, teraz ten Włocławek, ale ty generalnie jesteś taki no, złoty medalowy chłopak, nie?
Medalowy chłopak.
Bo to który tu jest twój piąty z rzędu z medalem sezon?
No tak, Stelmet złoto, nie, to Stelmet złoto, brąz ze stalą, złoto i złoto, no to mam, że tak powiem, z
Czwarty.
Cztery.
ostatnich czterech lat trzy, zło, trzy złote.
Ciągnie to złoto do złota, co?
No. Ja wiem pewnie...
No ta, zło, ta złoty chłopak, złota rączka chyba chciałeś powiedzieć.
<laughs> To o tym też pogadamy dzisiaj.
<laughs> Słuchaj, Szymon, pewnie, pewnie wszyscy cię tam męczą teraz i to jest pytanie zadawane, wiesz, każdy, no ja też muszę go zadać. Powiedz mi, co, jak z przyszłością, ile jeszcze planujesz, pięć lat? <laughs> I gdzie, nie?
Nie, no co ty, powiem ci, nie, powiem ci szczerze, że e, zastanawiam się nad tym, czy to wszystko, wszystko gdzieś to ma sens i tak dalej.
Aha.
E, ze względu na to, że człowiek e, czuje się znakomicie, ale bardzo często jest wypominany, a to wiek, a to coś i tak dalej.
No, no.
E, powiem ci szczerze, już się znudziłem, że tak powiem, zastanawianiem nad tym. E, jak ktoś mi to mówi, już mnie to zaczyna drażnić, tak?
Aha.
E, czy ktoś ma dwadzieścia jeden lat i potrafi grać bardzo dobrze, czy potrafi grać padakę, czy ktoś ma dwadzieścia siedem lat i takie same dwie opcje są, czy ktoś ma trzydzieści sześć lat, czy nawet siedem powiedzmy rocznikowo.
Mm, mm, mm.
Co za różnica?
Cyfra to jest cyfra. Oczywiście cyfra rządzi po to, żeby ktoś jak młody chce ci, nie wiem, <clears throat> wpakować się na miejsce dokładnie i tak dalej, to powiesz młody, spójrz w paszport i jak coś to za, zadzwoń za piętnaście lat.
W szatni miejsce zająć.
Nie?
Mm.
No, to, to, to na tym to polega, ale to niejednokrotnie jest tak, że e, my jako starsi, zresztą Maja wiesz dokładnie, my mamy zupełnie inne serducho do gry, bo my zdajemy sobie sprawę na jak smakują pewne rzeczy i jak do nich trzeba podejść, a młody no to okej, stara się, nie będzie miał tego co my, czyli tego pełnego doświadczenia i to my możemy mu pokazać. I też to się ceni, tak, ale no to nie jest kwestia tego, że tutaj potrzeba z, z złotych klamek i czerwonych dywanów, ale no wydaje mi się, że no pewne rzeczy człowiek udowadnia.
Ale
Trzy złota w cztery lata jest chyba okej, co?
Mm.
no tak, na do... ja nie pamiętam, kiedy był ostatni raz taki gość, właśnie taki zawodnik w naszej lidze, który w takim okresie trzy razy...
Nie, no właśnie, wiesz. Mm. I to nie ma co ukrywać też, wiesz, że gość, który bardzo dużo, często, gęsto, wiesz, ludzie mówili, a nie bierzcie szewca, bo jest stary. Ja powiedziałem to szewcowi po meczu z nami, pamiętasz, tym ostatnim szewcu, jak żeśmy rozmawiali.
Mhm.
No mówię, no jeżeli szewcu jest gościem, gdzie Anwil ma jednego dużego i on jest pierwszy w tranzycji w trzydziestej siódmej minucie meczu, no to o czym my chcemy rozmawiać? No mówię, taki żart jest w ogóle, mówię, nie?
Tak.
Albo żart ktoś robi z nas, albo szewcu ma, kurwa, no, drugą młodość, no taka jest prawda, no.
No wiesz, ale to na tym, na tym polega Maja właśnie, no.
No.
<clears throat> Wiesz, jak ludzie gdzieś cię zaszufladkują, bo, bo coś tam, to wiesz, to jak ich przekonasz, że są w błędzie?
No nie, dokładnie.
Właśnie takimi akcjami, taki, takim czymś, że tak powiem, pokażesz im co?
No, dokładnie. Mm.
Coś mówiłeś? O, no i to na, na tym to polega, no. Ktoś ci nie powie, no zobacz, w meczu numer siedem bodajże, ile razy <clears throat> oni zbierali nam piłki.
No, no, no.
Mieliśmy, e, co prawda, e, niższy wzrostem zespół, mo-, można tak powiedzieć, tak? E, ale zobacz, że myśmy przez chyba pięć kolejnych akcji, bo oni nam zbierali, rzucali, znowu ktoś zebrał, znowu ktoś przechwycił, znowu nam rzucili, nie trafili, znowu myśmy zebrali.
Mhm.
U nas chyba z trzech chłopaków wylądowało na parkiecie, z tego ja dwa razy pod rząd.
Mm.
Na parkiecie to znaczy w tym sensie, że myśmy się rzucali po piłkę.
No to serducho, nie? To jest to
Mm.
To jest, to jest to serducho.
serducho, nie?
No i jeżeli... I to jest właśnie to, że taktyka wielka, ani, ani nie wiadomo jaki trener czy zawodnicy nie wygrają e, złota.
Tak.
Tutaj jest jedynie jaja i serducho. To są dwie rzeczy, które, które no powiedz mi, no w meczu numer siedem, no znasz przeciwnika e, chyba lepiej już e, niż siebie.
Mm.
Wałkujesz ich taktykę, wałkujesz ich e, przyzwyczajenia. Kto idzie w prawo, kto idzie w lewo, kto rzuca, kto penetruje, kto rzuca po jednym koźle i tak dalej.
Mm.
To, już, to, to wiesz dokładnie. I teraz jest tylko, czy włączysz po prostu głowę, myślenie, czyli wykorzystasz te wszystkie wiadomości, które już posiadasz, i serducho po to, żeby walczyć, i jaja po to, żeby po prostu się rzucać właśnie na parkiet, żeby nie odpuścić, Żeby zrobić wszystko, żeby to złoto było twoje.
No, dokładnie. Mm, dokładnie, no. Cała prawda. Cała prawda.
I masz to złoto.
Fajnie by było, fajnie by było wpajać młodzieży takie rzeczy, nie? Żeby oni to rozumieli.
No wiesz, są różne projekty, są różne projekty właśnie, które, które gdzieś tam mają, mają, będą miały za zadanie.
A nie wysoka, fajna skarpetka i opaska na głowie. <laughs>
John, John Rambo.
No i, i long sleeve, bo on musi trzymać temperaturę ciała.
Ta, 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 ta.
Mówię to.
Szewcu, bo jesteśmy na K jeden w tej małej hali, a tu na tej dużej hali trwają prace i tam się kręci twój serdeczny przyjaciel z Ostrowa, pan Mirek Napierała. I dzisiaj jak z panem
Tak.
Oj, pan Mirek.
Mirkiem rozmawialiśmy, mówiliśmy, że dzwonimy do, do Szymona, to kazał gorąco pozdrowić i mówi, że na slamie często cię wspominają, że jak...
W szczególności pan Jurek. <laughs>
Tak. <laughs> Że ty byłeś złota rączka i wpadałeś tam na, na firmę Slam jak do siebie i, i tam...
Nie, właśnie, właśnie wiesz, dzięki panu Mirkowi e, miałem taką możliwość. Oczywiście Jurek zawsze jak miał chwilę, e, to pomógł, wspomógł ewentualnie jakimś narzędziem lub wiedzą. Naprawdę to jest, to jest, to jest właśnie to jest to doświadczenie, które, które też e, jest i które naprawdę bardzo cenię u, u Jurka. Natomiast no, no, no pan Mirek zawsze, zawsze uśmiechnięty, zawsze z miłą chęcią e, gdzieś tam pomógł i to jest, i to jest, to jest coś, co rzadko jest spotykane i co trzeba cenić właśnie, kiedy ludzie bezinteresownie, bo tak to można nazwać, bezinteresownie wyciągną do ciebie pomocną dłoń, pogadają, e, a ty po prostu jedynie chcesz się gdzieś tam odwdzięczyć właśnie jakimś dobrym uśmiechem albo dobrym uczynkiem, tak, no bo większość rzeczy, które <clears throat> gdzieś tam robiłem, to na, na slamie to robiłem jak gdyby dla, dla zespołu, tak.
Mm.
I to było to, czy beczkę trzeba było naprawić, tak, czy gdzieś tam pokleić później, którą, która się rozwaliła, czy powiedzmy ten do rozciągania łydek platforma, no to no mówię, to, to były takie pierdoły, które, które gdzieś tam trzeba było zrobić i fajnie było, że, że mogłem na, na swojej drodze życiowej spotkać takich ludzi, bo naprawdę no, lubię majsterkować, a fajnie zawsze z innym takim zapaleńcem jest y, współpracować.
No właśnie, bo... No właśnie, złota rączka. Ty to tam wszystko potrafisz zrobić właśnie. Czy to pracę w domu jakieś...
No, no ty, ty, ty się pytasz, przed chwilą właśnie ostrzyłem sobie moją e, kosiarę, e, wziąłem normalnie e, no, e, kątówkę, wymieniłem tarczę, no, naostrzyłem ostrze, przynajmniej teraz idzie jak brzytwa, wiesz, no to są rzeczy, które no, no człowiek gdzieś tam, gdzieś tam robi bez, bez jakby większego zastanowienia się.
Czy...
Szewcu, coraz mniej nas takich.
Nie.
No właśnie, no właśnie.
<laughs>
Właśnie Maja, i widzisz, i to jest, i to, to jest to, no.
Wygi- giniemy jak dinozaury. <laughs>
O, no, Dinozaury to już słyszałem właśnie, ja, ja i Igła. Co ja mówię, no ta, ta generacja już się pomału kończy.
Hmm.
Niedługo to wszystko będzie na smartfona.
<laughs>
Ej, szewcu, ale to jak ten, jak traw, trawę kosisz, to przy tym długim weekendzie jakiś grill się chyba zapowiada.
No. Wiesz co, przy tym długim weekendzie to nie do końca, bo jutro akurat jedziemy na kamp do Gortata, do Rumi, do Marcina.
A, no tak, bo on tam rusza z kampami.
Jo, a w niedzielę, a w niedzielę natomiast wyjeżdżamy już z Agnieszką, czyli z moją żoną jako trenerką i z Wiktorią jako córą i z całym zespołem Agnieszki jedziemy do e, Zabrza na Mistrzostwa Polski Kinderka.
No tak, bo to siatkówka, bo tam młoda właśnie była Agnieszka i tak dalej, także...
Tak, dokładnie, no bo młoda, młoda w zeszłym roku zajęła Mistrza Polski, w tym roku Agnieszka już nie chciała Wiktoria gdyby dawać tam do trójeczek, tylko ma po prostu fajne dziewczyny, które muszą jak gdyby wiekowo grać w czwórkach, ale nie miały dobrego rozegrania, nie miały jak gdyby tej kolejnej koleżanki, która mogłaby dołączyć i Wiktoria jak gdyby przeskoczyła o rok e, te zmagania, <clears throat> bo w tym roku mogłaby grać w trójeczkach, a dopiero za rok w czwóreczkach. Ale mówię, przeskoczyła to jak gdyby, no i poszła, poszła do, do czwórek. No i nie powiem, no dziewczyny mają szansę, ja tam też jadę jako, nie wiem, koordynator od, od spraw mentalnych.
Murarz, tynkarz, akrobata. <laughs>
Murarz, tynkarz, ta akrobata. Ty. <laughs> Będzie pan zadowolony, będzie pan zadowolony.
Tak.
Dobra, szewca, tak na koniec zostajesz w Anwilu, bo gdzieś tam było, tak, że zdobywając medal umowa się przedłuża, bo wczoraj taka bomba była z tym łączką i tak dalej i tak, tak na koniec, bo wiemy, że z tobą byśmy mogli sobie godzinami rozmawiać, generalnie to zapraszamy do Ostrowa. Do Zabrza jedziecie, to tak prawie po drodze macie, nie? To możecie
Mo,
No prawie,
wstąpić.
może, może jaką kawkę?
że, no ale to bardziej, bardziej Łódź Częstochowa.
<laughs> Jaka kawa.
Ale to pomacham wam, pomacham wam w niedzielę, obiecuję, że jak Łódź będę mijał, to tam pomacham, pomacham sobie, tam Skierniewic gdzieś tam, co nie tam.
Zawsze do Ostrowa cię tutaj, wiesz, chętnie cię witamy. Ale co, zostajesz w Anwilu, czy na razie za wcześnie?
Są, są negocjacje właśnie na ten temat, ze względu na to, że no kontrakt nie, nie do końca odpowiada mi i nie zostały poczynione pewne kroki, które, no które albo tak, albo tak.
Aha, czyli w zawieszeniu. No dobra, to my co, dziękujemy. Jak pamiętaj, do, do Ostrowa zawsze drzwi otwarte.
Dziękuję wam również. Przyjemnego tam grillowania w takim razie, chłopcy na tym ajerze.
<laughs> Jak będzie...
Chłopcy to są wiesz gdzie. <laughs>
A wy to co, jesteście młode wilki, tak?
No.
Nie, my już jesteśmy doświadczeni, ale wciąż młodzi.
To, to już jest wataha.
Tak, dokładnie.
Dobra, w kontakcie.
Trzymaj się, szewcu.
Do zobaczyska.
Zdrowia.
Oczywiście, trzymaj się Maja, trzymaj się Bartku. Do
Hejka.
Hejka.
usłyszenia. Powodzonka, hej.
Dobra, tyle Szymon yy, Szewczyk. Musieliśmy przerwać tę rozmowę, bo u Szymona to jest tak, że można godzinami, tak? Bo Szymon to jest taki, jakbyśmy jeszcze gdzieś tam ruszyli jakieś tematy, anegdoty, jakieś wspomnienia, jakieś jeszcze inne momenty, to byśmy cały wieczór piątkowy spędzili na, na rozmowie z Szymonem, ale super gość.
No, byśmy nie, byśmy nie skończyli. Mm.
Tak jak mówiłeś, takich zawodników jak ty, jak Szymon, jak Koshi na przykład, tak? Tej starej daty w cudzysłowie, to brakuje.
Mm.
Coraz mniej, na wyginięciu jesteście.
Mm, no tak.
Tak, no taka jest, taka jest prawda. Znaczy też nie można tak powiedzieć, przekreślić, bo, bo, bo są ludzie, wiesz, tacy, którzy, że tak powiem, są poukładani, bo to jakby o to chodzi, tak. I nie można tak, wiesz, też zaszufladkować, tak, że, że nikogoś więcej nie ma.
No nie można generalizować, no ale, ale jest różnica pomiędzy młodzieżą a tym...
Że, ale to jest też, to po prostu tak, to jest jakby rzecz pokoleniowa, tak? Inne pokolenie było kiedyś, a, a teraz też jest inaczej, no i inne rzeczy, no pewne rzeczy nie zmienimy, tak? Jakie kiedy się dostawało pasem, dzisiaj jest bezstresowe wychowanie. No, normalna sprawa, tak? No świat idzie do przodu, wszystko idzie do przodu i jakby tak to, tak to wygląda.
No właśnie, bo tam wczoraj też była jakaś taka dyskusja gdzieś tam w internecie, że klapsem dziecko to jest w ogóle jakaś skandaliczna rzecz i tak dalej, i tak dalej. A kiedyś to pomagało, ale to temat na inną dyskusję, bo byśmy mogli też o tych rzeczach sobie długo rozmawiać. Kibiców interesuje, co się dzieje na przykład też jeszcze u nas w klubie.
Mhm.
To mówiliśmy wcześniej, że przygotowania ruszą dwunastego sierpnia, ale wiemy, że będą szybciej, że już ósmego, dziewiątego sierpnia chłopacy będą w Ostrowie i wtedy też rozpoczną się te badania medyczne różne i tak dalej, te testy funkcjonalne.
Tak. Tak. No tak, żeby, żeby, żeby to wszystko zacząć, to, to, to najpierw, no, mówiąc brzydko, trzeba chłopaków sprawdzić wszystko, czy tam wszystko jest okej, zdrowotnie, jak to wygląda, bo od tego trzeba zacząć.
Mhm.
No bo jakby pierwszy krok biegania, postawienia nogi na parkiecie wprowadza kontrakt w życie, prawda? Także do tego mm, trzeba e, najpierw wszystko posprawdzać, żeby wszyscy mieli pewność, żeby nie było niejasności potem.
Jacek Winnicki pierwszym trenerem, jego asystentem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie Andrzej Urban, który pracował w poprzednim roku w naszej drużynie. W sparingach zagramy choćby z czeskim Nymburkiem, to jest najmocniejszy zespół tamtejszej ligi grający w europejskich pucharach.
Mhm.
Będzie też Rosa Radom, bo tam z Robertem Witką dogrywacie też te, te tematy.
Tak, tak, tak.
Będą jeszcze inne czeskie drużyny, Legia ma być, Start Lublin ma być w tych sparingach, także tego grania będzie dużo.
Będzie, będzie, będzie jeszcze grania, tak, dokładnie.
Wrócił prezes Matuszewski ze Stanów, także rozmowy kontraktowe od czwartku nabierają takiego tempa rozpędu, bo wczoraj taka była choćby godzina dwudziesta pierwsza, gdzie między dwudziestą pierwszą a dwudziestą drugą to telefon się, telefon się grzał i trzeba było wykonać wiele różnych telefonów, także e, nawet kilka kontraktów jest takich na ostatniej prostej, także tutaj się coś może, zresztą też o tym wiesz, że tam jeszcze niewiele brakuje i coś się może nawet w trakcie weekendu wydarzyć takiego podpisowego na tych kontraktach.
Tak, tak. Miałeś telefon? Mhm. No dobrze, bo jakby, aczkolwiek też jakby nie ma co popadać w żaden, bo jak widać jest cisza na razie. Nic tak za bardzo w koło się jakoś tam nie, nie dzieje, żeby ktoś...
Ale powoli się już zaczynają te ruchy, tak?
Ale, ale na pewno się zaczynają rozmowy i już, tak, już zaczynają się.
Już się zaczynają gdzieś tam ruchy, już tam się zaczyna ta karuzela nakręcać.
No, ja myślę, że w przyszłym odcinku zadzwonimy do prezesa. Myślę, że to będzie...
O, właśnie.
Nie będziemy go tu ściągać, żeby nie wiem, przez telefon będzie ten i najwyżej sobie zrobimy dłuższą rozmowę z nim na zasadzie...
O!
Myślę, że on, my już też będziemy trochę wiedzieć więcej, bo myślę, że już może do tego następnego e, piątku wydarzy się, wydarzy się więcej i, i będzie można porozmawiać też, można będzie porozmawiać z nimi o Stanach też, żeby nam coś opowiedział, jak to było i co wprowadza nowego na nową halę.
Ja podejrzewam, że tak. Tak jest. To jeszcze na koniec, tak, żeby też nie przyciągać wszystkim.
<laughs>
Jacek Winnicki przedstawiał nam tą filozofię swoją tej y, drużyny. Przede wszystkim praca, praca, jeszcze raz praca.
Dużo, bardzo, tak. Mhm.
A w takim ogólnym zarysie, ty to na pewno powiesz, rozszerzysz, zespół ma być dużo biegający, mocno broniący, taka szybka koszykówka.
Tak. Mhm.
Co nie znaczy, że prosta.
No jest... Yy, nie, bo jakby yy, szybkie bieganie kojarzy się z chaosem. Yy, że będzie bardzo ciężko, jak się drużyna bardzo szybko biega, bo tak się postrzega drużyny niektóre, które bardzo, bardzo szybko biegają, ale tak nie ma w tym jakby tego poukładania. A tu, co żeśmy rozmawiali z, z trenerem, to właśnie u niego cała sztuka polega na tym, że goście mają biegać, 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 jeszcze raz biegać, ale to wszystko mm, ma być z sensem i, i z głową. Z tego, co tam już tam wstępnie coś, coś było rozmawiałem, to na pewno będą chłopaki dużo trenować. Tak jak patrzymy, się dowiadujemy o ilościach tych jednostek, to będzie tego na pewno sporo i, i nawet na to na przygotowaniu też można powiedzieć, że będzie taka chyba metodycznie wracanie do tych starszych troszkę chyba e, metod, że się tak wyrażę, że jakieś tam wstawki tych, tych starszych metod będą, nie?
Mocne ładowanie akumulatorów.
Bo od tego się tak troszkę miesza. Jakby ja mówię, ja też chyba często całe życie w sumie byłem przygotowywany na tych starszych metodach. I nie narzekałem, bo jakby dograłem do, myślę, godziwego wieku, także mm, e, takie rzeczy też są w, ważne, najważniejsze, bo później jest z czego jakby ciągnąć mm, z jakiego akumulatora, jak jest dobrze załadowany, e, prąd, także to jest jakby, mówię, mm, istotne.
A Kamil Łączyński pasowałby twoim zdaniem do tego, do koszykówki Jacka Winnickiego? Bo pamiętasz, jak rozmawialiśmy z Łączką po tym, jak awansowali tutaj w Ostrowie do półfinału e, i on tam się uśmiechał, bo były kiedyś gdzieś tam przymiarki do Kamila, a twoim zdaniem to byłby taki typ zawodnika, który w tej filozofii Jacka Winnickiego by się odnalazł?
Mm. Mhm, mhm. Mm, nie wiem, szczerze. Patrząc na to wszystko, jak sobie teraz wracam myślami, jakich zawodników na pozycji numer jeden miał trener Winnicki wcześniej, no to zawsze był tam obcokrajowiec. Eee, mimo wszystko zawsze był tam pierwszą, pierwszoplanową taką postacią było, było obcokrajowiec. Nie wierzę, że Kamil pójdzie do zespołu, w którym będzie e, po dwóch mistrzostwach, jednym M V P, że będzie backupem, tak. Także to jakby nie wydaje mi się.
Na dziesięć piętnaście minut. Mhm.
Eee, I mówię, mm, ciężko mi powiedzieć, to jakby to są już takie detale, wiesz, kto, co, jak. Mówię, wydaje mi się, że trener też jakby zaczyna postrzegać, że tu na jedynce muszę mieć takiego gościa, bo na trójce mam takiego, a tu mam... To też było inaczej, jak był ten, ten po, przepis z Polakami, tak? Bo tu było wtedy jakby, tu było więcej kombinacji tych alpejskich, jak ja to mówię. Bo musiał mieć to, to wiedział, że jak zdejmę tego, to muszę tu ukryć tego, to zaraz muszę zdjąć tamtego, to muszę i pomyśleć o tym, że ten nie może grać z tym, bo już za dużo się robi w rotacji.
E, będzie prościej, wydaje się, albo może się tylko wydawać, że będzie prościej, nie? Z tym, że, że nie będzie. A co z tego będzie, to będziemy oceniać w czerwcu.
Na pewno będzie ciekawy zespół, na pewno będzie waleczny, będzie dobry zespół, będzie fajna, fajna koszykówka.
Znaczy nie, ja mówię, ja mówię, nie, nie, ja teraz nie powiedziałem, nie powiedziałem o zespole, tylko powiedziałem ogólnie o jakby o, o tym przepisie, o tak, w tym kontekście.
Dobra, ale też tego czasu nie ma za dużo, bo to ile? Sześć tygodni i będą już chłopacy w Ostrowie, tak?
No już się zaraz, tak, już się, tu zaraz moment, tu zaraz moment, to, to wszystko jak chłopaki zaczną zjeżdżać, to, to na pewno zaraz się zacznie ta karuzela z mieszkaniami, badaniami i później do pracy.
I to ruszy ta karuzela, także tak. No dobra, kończymy, nie?
Hmm, chyba że masz coś tam jeszcze ciekawego.
Nie no, ja mógłbym też godzinami rozmawiać, ale pewnie nasi widzowie nie mają tyle w piątkowy wieczór przy takiej pogodzie za dużo czasu, bo grille są poodpalane albo się już odpalają, do, dobre piwa czekają w lodówkach, także
Mhm. Czyli sugerujesz mi, że mogę jechać odpalać grilla już dzisiaj, przy piątku.
tak, możesz jechać odpalać grilla, możesz rozpoczynać weekend.
No to od piętnastej za piętnaście.
Dobrego weekendu dla wszystkich i śledźcie cały czas naszą klubową telewizję, nasze media społecznościowe, bo tam jeszcze nawet w trakcie tego weekendu mogą się pojawić pierwsze dobre wieści transferowe.
I piszcie do nas.
Tak, koniecznie.
Co nam się, co wam się podoba, co się nie podoba.
Co się podobało, czego za dużo, czego za mało, czy na przykład Karasińskiego zamienić, nie wiem, na kogoś innego, albo Majewskiego na kogoś innego, czy jakie macie wizje, jakie macie pomysły, bo my to robimy wszystko dla was, nie dla siebie, także dawajcie znać.
Tak. Mhm.
Do zobaczenia za tydzień w piątek.
Hejka.